Jesteś gotowy na wszystko.
Nie używam.
Brzydzisz się.
Nie, jak ty widzisz, no. Ale słuchajcie, zobaczcie, jak te gęsi się ładnie robią tutaj. Można sobie zdjęcie za 3 euro zrobić, to nie jest dużo.
Promocja.
Mam dobrą wieść czy złą wieść? No dawaj złą.
Złą to, że nie będziesz miał materiału na altankę. A dobrą?
Dobra, dawaj, ja ci zamienię. Nie, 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 chodzi o to, tylko podaj mi sweterek. To ja sobie siądę trochę, tutaj sobie pochilluję, wiesz, bo ja bym trochę posiedzieć chciała, wiesz, a tu masz znowu to.
Dlaczego nikt go nie nagrywa?
Dlaczego nie wiem, po prostu nie wiem.
Dlaczego nikt go nie nagrywa, no?
Kto ci tak powiedział, że nie?
Nie, ale nazwałbym to, czekaj.
Kormoran.
Pasuje. Od gęsi. Luiska, ty już to widziałeś, co się fajnie stało? Jednak te szczypawice dużo smaku dały. Cześć, jestem Michał, gotuję od 2 lat. Bardzo mi się podoba ten zawód.
A to zlewasz?
Napiłem się norweskiego napoju, nie wiem, którędy na górę.
To już był finał. Idziesz, Ola, może do toalety? Ale nagrywasz?
Dobry.